Która to edycja Eska Music Awards?
12. Okrągła. <laughs> Na samej gali Eska Music Awards było 500 000 ludzi, natomiast w ciągu całego dnia, jak były próby, przewinęło się milion, także mamy rekord.
Ta gigantyczna scena jak długo się budowała?
2 tygodnie od zeszłego poniedziałku.
Raz, dwa, trzy i ostatni raz dotykamy nieba, spadamy prosto z chmur. Ostatni raz.
No, wrażenia są nieziemskie. Scena tutaj jest po prostu jak marzenie. Naprawdę zawsze marzyłam, żeby wystąpić na takiej scenie i dla takiej publiki. Atmosfera jest niezwykle gorąca. Wszyscy śpiewają, szaleją. Nie no, po prostu czad.
Wczoraj dostałaś 3 nagrody. Świętowałaś to jakoś wczoraj wieczorem.
Nie, ja wczoraj miałam wielkiego doła. Naprawdę, miałam <laughs> wielkiego doła, bo nie miałam odsłuchów na swoim występie. Nie słyszałam się przez cały występ. Dlatego po prostu jestem tak załamana tym wszystkim, co mi się przytrafiło, że po prostu jeden guziczek, którego mi ktoś nie włączył, zepsuł mi po prostu cały występ. No, jestem po prostu z siebie niezadowolona i tyle. Jest mi po prostu smutno, jestem zawiedziona. Ale dzisiaj sobie to odbiłam. Wszystko mi działało i mam nadzieję, że było <laughs> dobrze. Ja już dzisiaj planuję świętować, bo wczoraj tak naprawdę też nie mogłam, bo wiadomo, dzisiaj koncert całogodzinny, więc jest to obciążenie dla gardła, nie mogłam sobie pozwolić na jakieś szaleństwa.
Ile masz już nagród Eski?
Ojej, mam ten zaszczyt, że wiele. W sensie mam taką półeczkę w domu, gdzie mam tylko eskę.
Czym charakteryzują się farnoholicy?
Są po prostu naprawdę fajne osoby, które znają granice prywatności, nie siedzą mi pod domem, ale wspierają jak tylko mogą w każdej dziedzinie i to jest super.
Pracujesz od roku nad 10. płytą. Jakich kawałków możemy się spodziewać na tej płycie?
Właśnie prosto z Szczecina jedziemy do studia. Jest to płyta autorska i w sensie nie, że tak, że ja siedzę w domu bez światła i tylko piszę, ale robimy to z zespołem. Każda gitara wiem, co gra i wybieramy dźwięki tych gitar, to jest po prostu... Jest to trochę męczące, bo to jest strasznie dużo, strasznie dużo godzin poświęconych temu. Płyta pojawi się oczywiście jeszcze w tym roku, pod koniec września, początkiem października. Pracujemy mocno, no, pracujemy mocno i strasznie się cieszę, bo myślę, że ta płyta będzie fajna.
Nie ma już dróg, tak będę swój do celu. Tam, gdzie nie ma już dróg, znajdzie mój drogowskaz. Może spotkać mnie tam, gdzie serce gra. Na duszy, gdzie cię zmyje trąb i zgubi wzrok, wtedy serca ci.
Czy jesteś fanką Nelly Furtado?
Tak, ja bardzo lubię jej pierwszą płytę. Maneater w ogóle, zarąbiste. Lubię ją dlatego, że właściwie też śpiewa w dwóch językach, tak jak ja. Gdzieś tam bardzo, bardzo lubię jej piosenki. Z Timbalandem robiła fajną robotę. Fajnie, fajnie.
Wczoraj wręczałeś nagrodę podczas gali Nelly Furtado, nagrodę specjalną. Czy miałeś okazję z nią chwilę porozmawiać po koncercie?
Przed koncertem tak, bardzo fajna, bardzo skromna osoba. Bardzo szybko po imprezie Nelly odjechała do hotelu ze względu na osoby, które opuszczały tutaj teren koncertu, żeby było ich dużo, żeby po prostu szybko dojechać do hotelu.
Thank you. Thank you.